Siema, zaczynajmy od razu z rozgłosem pierwszego poziomu, bo nas policja... Nie, chwila, to są przecież ci idole. Nie będę się z nimi tłukł. Także jeszcze raz, siema, zaczynajmy z tej strony Majuubi, a ja zapraszam was na kolejny odcinek Saints Row w trasie. Lecimy sobie wykonać kilka misji dla naszego fortu? Dla naszego fortu Krakone. Tak, dobra, spierdalaj. Zaczynasz mnie denerwować. Boże, typ się nie poddaje, po prostu... Masz, masz, masz. Macie. No. Boże mój jedyny. Czasami to się trzeba upocić, żeby ich dojechać. Ej. Elo. Ich tam było więcej. Dobra. Wyeliminowani, rozgłos za chwilę nam zniknie, także dla naszego fortu, dla naszego, nie wiem, wcielenia w larpie potrzebujemy wykonać kilka misji, żeby oczyścić totalnie tamten teren. Dlatego od razu się udajemy wymusić kilka odszkodowań. Czy ja będę się musiał rzucać pod jakieś samochody? No ikonka na to wskazuje, mamy tam 2400 metrów do zrobienia. I to już całkiem niedaleko. Z rzeczy innych, co mogę wam powiedzieć, to jest to, że odcinki już powinny wpadać w zajebistej jakości i strasznie się tym jaram, bo...
And that right there was Body by TV Noise and myself featuring Big Freedia.
Znaczy jaram się. Ogólnie będę musiał się udać i ogarnąć to, żeby mi zwiększyli przesyłanie, bo aktualnie mam 10 mega na sekundę, co jeżeli chodzi o streamowanie w 1080p jest ok, ale jeżeli już chodzi o wysyłanie filmów, które mają po 20 giga, już jest kurwa trochę średnie.
What a beautiful day, America. Old glory is waving in the sky. An eagle soars high above, proud and free. What's that smell? Why, it's an apple pie.
I to kosztuje mnie bardzo, bardzo mega czasu, także komputer chodzi długo.
Mother left it on the windowsill to cool. Only one thing could make this a more perfect day.
Ej, takim autem jeszcze nie jechałem chyba. Siema.
Get the fuck out of there.
This is a job for the police.
Do widzenia.
Saints are fighting a
No, altrazione, kurcze molty, to mamy taka jaką włoska fura. <laughs> No to jedziemy sobie teraz, popylamy. No szkoda, że tych liczników dalej nie wkładają do tych gier. No liczniki są naprawdę mega rzeczą. W Cyberpunku fajnie to rozwiązali, że te liczniki są, jest pokazana prędkość, z jaką się poruszamy, chociaż nie ma to wpływu ogólnie na grę. Tak, sam ten licznik gdzieś tam tak bardziej się człowiek wczuwa w tą prędkość, że wie ile jedzie. O kurwa. Niebezpiecznie było, w sumie niebezpiecznie, ale już jest ok, ponieważ straciliśmy ich z oczu. Czy mnie będzie ścigać policja, jak zacznę wymuszać te wszystkie odszkodowania, czy tak nie do końca? O chuj. Dobra, tu było blisko. My sobie wybierzemy trasę bardziej prostą. Aj, widzieliście ten drifcik? Idealny. Do tego jeszcze udało mi się wyminąć kilka pojazdów naraz i tutaj mamy nasze miejsce, do którego się chcieliśmy udać. Tutaj zaparkujemy sobie elegancko. No, że mi to kurwa było ostatni raz. Siemanko.
Przekręt ubezpieczeniowy. Co będziemy robić?
Shady Oaks Medical Clinic.
Hey, Tamira, I found a great spot to fake some injuries.
O.
You know you don't have to do this, right?
Just get the forms ready. We're about to make a lot of money.
Dobra. Czy będziemy się rzucać pod auta? Czuję, że będziemy się rzucać pod auta i to tak na grubo. What the hell? Rzucaj się pod koła samochodów, gdy znajdziesz się w powietrzu. Celuj w inne pojazdy, trafi ich jak najwięcej, aby zwiększyć mnożnik punktów. Współczynnik ten zwiększa wartość <laughs> każdej kolizji. No dobra. Tryb adrenaliny. Każde zdarzenie zwiększa wskaźnik adrenaliny. Gdy wskaźnik będzie pełny, uruchamia się tryb adrenaliny. No dobra, no to zobaczmy. O! Suma ostatnich urazów. No dobra, tutaj widzę to. Wstań. No dobra, ale mam tutaj teraz zielone, nie? Boom! Dobra, i mamy razy 2. No nie, to jest mega słabe. Czemu te auta nie jadą? Też fajnie. Bang! No, jeszcze, jeszcze mocniej. 3, 4 samochody. 5 aut. O kurwa. No, wstawaj, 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 lalka. Boom! Jeszcze jedno. Pięknie zaliczone, tylko te auta nie chcą w ogóle ze mną współpracować. What? Bang! Trafiony, idealnie. Następny. Dobra, ci święci to są jednak chorzy. 25 tysięcy. Czy ja próbuję właśnie zrobić 1,5 miliona? Bang! Za chwilę mi się uruchomi tryb adrenaliny. Boże, pod karetkę. <gasps> Adrenalina! O ty w mordę! Jedziemy! No ja bym chciał... Nie! Ale mnie dupnął ty. O kurwa! O kurde! O kurde! Lecimy. Teraz tutaj. Tak jest! Jeszcze raz. Dobra, chyba zacząłem ogarniać, o co w tym chodzi. Boom! Dobra. Tutaj patrzcie. Ale celność! Dobra, tutaj mamy typa. 3 razy trafiony. Tutaj mamy taksówkę, w którą chyba damy radę uderzyć. 4. Tutaj mamy autko. Boom! 5 razy. O nie. Nie zdążyłem. Nie zdążyłem, ale milion praktycznie zarobiłem w chwilę. O! Idealnie, 1 700 000 zarobione. No i tak się zarabia, kurczę, tak się to robi na odszkodowaniach. Czy ja zarobiłem serio 1,5 miliona? Nie, ja zarobiłem 3000. Słabo. Słabo, słaba bajera.
Shady Oaks.
Tamira, this is totally gonna work.
To jest policja?
Until I have to drive down there and scrape your ass up with a shovel.
5 more runs like this and we're golden.
Będziemy tarzać się w złocie. Nie, dobra, tego już nie robimy następny, kolejny raz. Okej, wejdźmy sobie w mapę. To mamy zrobione. Gdzie tu jest nasz, tutaj ten punkt? Wykonaj przekręt w Mariana del Lago. Wykonaj przekręt. O Boże, to ja będę wszędzie musiał robić takie akcje w stylu, że rzucam się pod kurwa koła. Tak jest, wszędzie, w każdym z tych rejonów będę musiał robić totalnie to samo, ale bieda, nie. Przejdźmy sobie do naszych misijek. Misyjki dawno, dawno nie robiliśmy. Wysoki profil, no tutaj musimy wszystkie te zrobić, ukończ wszystkie sygnały Dustlandera dla warowni Krakena, także tutaj jeszcze musimy chwilę poczekać. Wysoki profil, czym to jest? Nowi rekruci świetnie sobie radzą, musisz to zobaczyć. Ukończ, ukończ, to mamy karabin snajperski Togo 13 i Etel Świętych. No dobra, no to wbijamy. Jestem mega zainteresowany. Nowe autko, bo tamto mi zniknęło.
Hey, our crew just finished a job. You wanna go with me to get our cut?
Sure. Meet you at the church.
Ojeju. Ja wam powiem tak, no tu jest ten problem, że nie możemy robić tej szybkiej podróży w trakcie trwania misji. Mógłbym ją anulować i zacząć od nowa, ale to będzie kurczę takie totalne oszustwo, już raz to zrobiłem. A to nie ma większego sensu robić kilkanaście razy i wiecie, ciągle jedno i to samo. Będziemy się ciągle poruszać do przodu, 5, a autka sobie pozaliczamy, może jeszcze 9 o mały włos, 10 o mały włos. Ciekawe, ile aut mi się uda zaliczyć w ten sposób. Tu było bardzo blisko już, <laughs> hehe. O chuj. Dobra, ten już musiał zostać <laughs> zaliczony. 50 PD, czy ja dostałem X16 PD, czy po prostu ja... Nie, chyba mi się to ciągle nalicza. Driftowanie rośnie, jeszcze tylko 1500 metrów. Tam była też fajna fura podczas tego wymuszenia ubezpieczeń. No ale niestety musiałem wymusić hajsik, a to auto wyglądało na całkiem dziane, co też się chyba przełożyło na ostateczny wynik mojego statusu. W sumie w minutę, czy tam półtora zrobiłem całe to wyzwanie. Tam jest śmietnik, ale jedziemy prosto do naszej miejscóweczki, do naszego kościółka. O chuj. No tak się nie driftuje, tym bardziej z człowiekiem na... Ej, czy nie mam czegoś do sfotografowania? Tym bardziej z człowiekiem pod kołami. Chociaż nawet taki dodatkowy poślizg w postaci krwi nie jest chyba zły. Dobra, na razie zasuwamy i tak, o kurde, co mnie tak oszukało to? Ja miałem całkiem gdzie indziej pokazaną tą mapkę GPS-u. Siema, siema. Siema. Wbijamy do naszego garażu.
Czy ja na przykład takie autko mogę? O Boziu, jedziemy naszym fioletowym kurczę trakiem. Zrobili nam go? Tak jest, pod świętych. O Boże, ja najpierw muszę z nim porozmawiać. Dobra, siema lala.
One of our crews just pulled off an armored truck heist.
Bajera.
They're splitting up the cash.
Stealing insured money. My favorite victimless crime. Let's go get our piece.
Hehehe, no to jedziemy. 1300 metrów. Czy ja muszę tym autem? Nie muszę, mogę moim autkiem. Chodź tutaj. Czy w trakcie misji mogę sobie podjechać na przykład i stuningować samochód? Czy tu się ulepsza samochód? Tak, ale chyba w trakcie misji nie mogłem wjeżdżać do tych punktów. Dobra, wiecie co? Będziemy tamtędy tak czy inaczej przejeżdżać. To sobie tam podskoczymy, zobaczymy, czy mogę wjechać do tego, skorzystać z tego garażu.
Remember when we had to pull our own heist to pay rent?
Yeah, feels like it was last week.
What the hell?
Seems like cheating. Our crew does all the work and we sit back and collect money.
Who trained the crew?
We did.
And who has the crew's back if they screw up?
We do.
My?
Exactly. We earned the right to sit back and collect money.
No i tak to potem wygląda.
Yeah, you're right.
Nie umiesz już zbierać na czynsz?
I guess we've hit the big time.
Załóż swój własny gang, wyszkol ludzi, oni pozbierają kasę, a ty będziesz pławić się w złocie i brać gorące kąpiele w jacuzzi pełnego kakała. Czemu akurat kakao? Kakao, no nie wiem, może dlatego, że jestem wielkim fanem kakao, uwielbiam kakao, chociaż teraz yerbka mi tak wchodzi, że uhu, że to można po prostu płynąć.
That was Feel So Wavy by Lawnmower Days.
Widzicie, jest chyba siwe, więc do garażu raczej nie wjadę, ponieważ trwa misja, mógłbym ją przerwać, co by skutkowało tym, że musiałbym znowu jechać w tamtą stronę.
Perfect song for driving through the desert with the top down. You're listening to Outrun, KFADR
No właśnie, no i chujowo.
101.1.
A ta fura mi się podoba, jest mega, mega sterowna, fajnie się nią poruszać. I dobrze by było sobie ją stuningować do takiego stopnia, żeby odpowiadała pod nasze indywidualne wymagania. 200 metrów. Zobaczmy sobie naszych rekrutów nowych. Bęk. To jest driftowanko. No, daj. Rozumiem. Teraz tu.
There they are.
Dobra, zaparkujmy sobie profesjonalnie. Tak jest. No siema.
Stole an armored truck and busted it open? Good job.
Thanks. Your training video on the weak points of different models really helped.
Nieźle.
Well, preparation is key. Eli taught me that. Wiped the prints yet?
<laughs>
Twice. She even sprayed it with air freshener, just in case they bring in dogs.
I like the thoroughness.
No zajebiście.
Got the money divided and bagged up. Here's your share.
Ile? Ciekawe, ile mi dali, ty. Ty, ja chyba wsiadam do tego auta. A wiecie co, byłem pewien, że zajebiście zaparkowałem, jednak jestem chujowy w jeżdżeniu samochodem. Dobra, wiesz co, ty się odsuń, bo ja muszę zabrać hajs. Ile dostaliśmy?
Imprezka!
Shit, the cops found us. Fight as a team.
Dajcie spokój. To są policjanci? To są jakieś popierdółki. No, elo, elo. A co wy tutaj robicie?
Let's show 'em how the Saints do it.
Patrzcie, jak święci to robią. Tak jest, dobra. Wy się tam bawcie dalej tymi swoimi maczugami. W końcu jesteście rekrutami, ale w swoim czasie dostaniecie też takie karabinki, jak ja mam.
You ain't arresting shit.
O Boże, ale oni go dojechali. Ej, uspokójcie się trochę, dobra? Wiecie, trochę szacunku dla tych zwłok, znaczy dla tych policjantów.
What the hell? They send the entire precinct?
This is a lot of heat for one armored car.
Jest ich więcej! Czy oni się wysypali z tej ciężarówki? Idzie tu. Nie wierzę. Przyjdzie tu? Ej, właśnie, muszę sobie coś zobaczyć, bo ta ogólnie broń ma celownik. I czy ja ogólnie tym celownikiem mogę, wiecie, przybliżać, czy coś takiego? Przeładowanie, precyzyjne celowanie. No nie, tylko mam to. Interakcja, kopnięcie, szybki strzał. Szybki strzał, umiejętność 0, Y, I. Aha, dobra, to jest chyba na tych. Na...
Remember your training. You got this.
To jak przytrzymuję sobie środkowy przycisk myszy, ale to można zobaczyć. Y, A, nie mam i tak tych punktów. Co oni tam odpierdalają? Dobra, to oni się tam chowają. Elo. To nie jest takie proste w nich trafić. Ten już stracił swoją ochronę. No, grubasku. Do widzenia. No nie, chwila, chwila. To jest totalnie beznadziejne, bo oni są tak wysoko, że ich nawet nie widzę. Chwila, mam tu jakąś snajperkę w ogóle? No way, mam jeszcze Johnsona, który już totalnie będzie dla mnie lipą. Wiecie, chyba po prostu... Okej. Skoro tak, plan B. Tu jest jakaś budka, która może mi pomóc. Jest.
I got this.
Elo. Tam trafię, nie trafię. Też kogo nie ma. Na tą stację byłoby fajnie wejść. Już w ogóle miałbym super podgląd na całą tutaj operację, którą prowadzimy. Ale chyba muszę tutaj wskoczyć po tym. O Boże. Lalka. Dawaj, tu. Nie wejdziesz na to? Serio? Chyba coś się trzeba namęczyć, żeby wejść na jeden daszek. Tutaj, tak. Nie! Tak.
Mam po prostu zabić policjantów, wy to czaicie? No! Jestem wyżej. Uj, dalej ich nie widzę. Serio? Czy to jest jakiś żart? Czy oni naprawdę się ustawili gdzieś tam na środku? Gdzieś tam na środku tej ulicy ja mam teraz kurwa się męczyć, żeby w nich trafić. No fucking way. Tam nie doskoczę, nie? No kurwa raczej, że nie. Och. Natychmiast wróć do obszaru. No wiecie co? Granatnika nie mam, nic nie mam. Nie mam nawet jak w nich trafić. Moja ekipa tutaj sobie stoi, w ogóle wyjebane mają na wszystko. Tamci stoją na samym środku autostrady. Czy ja tu jakoś wejdę? Tamci goście się po prostu zwiesili. Jak ja to mam teraz ogarnąć, jak ja nie mogę się nawet udać w tamten punkt? Dobra, tam jest ogólnie chyba jakieś auto. Spróbujmy. No way. Nie ma w ogóle opcji. Nie ma w ogóle na to opcji. Dobra, po śmietniczku może. Że na to jakoś wskoczę. Teraz. Nic, kurwa, no nie wejdę tam. Ja tam muszę wejść, żeby ich dojechać, ale... Czy ja tutaj dam radę przeskoczyć? Ni chuja, nie ma takiej opcji. Gdzie? Wróć do obszaru. Really? Really? Z drugiej strony dam radę tam wskoczyć jakoś? No ni chuja. Tam są auta, które przyjeżdżają i świecą mi tutaj na drugą stronę. Ty, a ty nie jesteś w stanie tam pójść sama? Czy ja to mogę wznowić od punktu kontrolnego? Znów od punktu kontrolnego, kontynuuj. Boże mój, ty jedyny. Czy to się dzieje na serio? Właśnie straciłem jakieś 5 minut na to, żeby nie umieć ich trafić. Fuck me. Dobra, weźmy jednak. O nie. Znowu zapomniałem z nią pogadać. Chodź tutaj, lalka. No, siema.
One of our crews just pulled off an armored truck heist.
Ble, ble, ble.
They're splitting up the cash.
Tak.
Stealing insured money. My favorite victimless crime. Let's go get our piece.
Ja nie jestem w stanie wyjść w ogóle za pole tej rozmowy. Chodź tutaj, wbijaj, bo właśnie straciłem zajebiste auto przez to, że ta gra ma jakieś bugi śmieszne. Znaczy nawet nie są śmieszne, są smutne.
Remember when we had to pull our own heist to pay rent?
Yeah, feels like it was last week.
Dobra.
Seems like cheating.
Boom. Szybki destroy.
Our crew does all the work and we sit back and collect money.
Podjazd. Szkoda, że nie ma żadnego granatnika, nawet nie jestem w stanie sobie kupić granatnika.
Who trained the crew? We did. And who has the crew's back if they screw up?
RPG mogłem sobie w sumie kupić tam.
We do.
Exactly. We earned the right to sit back and collect money.
No ale nie mogę korzystać ze sklepów, kiedy jestem w trakcie trwania misji.
Yeah, you're right.
Dlaczego to tak działa?
I guess we've hit the Big time.
Ups, coś chyba roztrzaskałem za mocno. 1000 metrów przed nami do przejechania po raz kolejny. Ja się za ten czas napiję. Dzisiaj to już drugi odcinek, także zapraszam Was od razu na jutro na 14 godzinę. Na kolejne filmy z Saints Row i 18, tak jak to do tej pory wychodzi. Mam wielką nadzieję, że tym razem ci goście się tam nie zbagują. Bo to jest kurde złe, że tak się dzieje. Ale tak to jest, kupować grę na premierę zawsze są te same rzeczy. Podbijasz, a potem problem. O, tutaj. Bang, bang, bang. Chwila. Tutaj potrzebuję się dostać. Oby ta psiarnia miała teraz trochę więcej rozsądku.
There they are.
Jej, super, dobra, jesteście niesamowici, naprawdę jesteście niesamowici.
Stole an armored truck and busted it open? Good job.
Dobra robota.
Thanks. Your training video on the weak points of different models really helped.
Wręcz świetna.
Well, preparation is key. Eli taught me that. Wiped the prints yet?
Twice. Even sprayed it with air freshener, just in case they bring in dogs.
I like the thoroughness.
Super.
Got the money divided and bagged up. Here's your share.
Dziękóweczka. Nawet nie wiem, ile tu dostałem do końca, nie? O, tutaj <laughs> dalej moje auto stoi.
Shit, the cops found us.
Dobra, psiarnia. Elo. Jedni mają broń, inni nie mają broni. Ci tutaj zrobią taki totalny terror. I to tak dosłownie.
Police ain't nothing.
Ej, w ogóle czemu typ w kamizelce nie ma kevlara, nie? Ale grubas już ma. Ja wam mówię, tu jest kwestia teraz tuszy.
Yeah, too easy.
Już?
I gotta reload.
Tego to tam kurwa jadą normalnie podziemny krąg, jak nic.
What the hell? Did they send the entire precinct?
Dobra, a rozwalmy to auto po prostu.
It's a lot of heat for one armored car.
Bęk! Gdzie jest ten typ? Tam gdzieś biega.
Fight as a team.
No surprise there.
Chodź tutaj, o! Dobra, oni tam robią naprawdę wielki dojazd. Boże, biedni ci policjanci.
Remember your training. You got this.
No, jeszcze tu jest jeden. Git.
We need to get the crew out of here!
We'll draw the cops after us. The rest of you scatter.
No, spadać stąd.
Neenah, grab that armored truck.
Nice! That should keep their attention on us.
What the fuck? Czy... Chwila, czy to była taka sytuacja, że ja podszedłem tam i oni zamiast się zrespić za mną, to się zrespili w ogóle, co ja tu robię teraz? Okej. Siema. Siema, siema. Co się stało? Oponki poprzebijane? Problemik?
Not full.
Kurwa, to auto ruszyło. I to tak w ogóle mają wywalone w to, co się dzieje dookoła. Dobra, to jest ten policjant, który mi przeszkadza mocno. What the hell, ci policjanci totalnie nie potrafią jeździć. Już lepiej by tych marszali tutaj by zawołali. O Boże, nara.
You bet.
O, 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 o. Prawie mnie zmiażdżyło.
Everyone got away safe.
Dobra, te wysadzone.
Neenah, time to lose them.
Czas ich zgubić, dokładnie. Nawet nie wiem, o co chodzi. Wypad. Zabierz sobie to auto. Bang.
They had no chance.
Ej, serio, tych aut zaczyna być tutaj zdecydowanie za dużo. Chciałem coś porządnego. Dajcie mi tego karabina. On przynajmniej strzela bez przerwy. Bang. Kilka naraz. Lubię, do tamtych już zacznę strzelać teraz, to może uda mi się ich w jakiś sposób rozwalić. What the fuck, tam za nami totalne jakieś wybuchy są.
Fun times.
To nawet chyba ci goście tu wyglądają, jakby się sami bardziej rozwalali, niż ja bym miał w tym jakikolwiek czynny udział. Ten Johnson to jest naprawdę potężny karabin, ale celność tego karabinu jest po prostu tragiczna, nie? On strzela tak naprawdę wszędzie.
Hang on to something. I'm busting through this blockade.
Staranuj blokadę? Gdzie jest blokada? Ja tu nie widzę żadnej blokady. A jest tu blokada. He. Elo.
That's how you do it!
Boom. Mam wrażenie, że ta gra teraz zaczęła się rozgrywać w takim wolniejszym tempie, jakby wszystko zwolniło i tak totalnie.
Breaking news. Police Chief Michaels is coming to us live outside the Santo Ileso police station.
I'll make this quick.
Wow.
The Santo Ileso PD has identified a new menace plaguing the streets of our city, known as
Święci.
Holy shit, that's us!
the Purple Shirt Mafia.
Motyla noga to my? Mafia fioletowych. Co to nie nasza
That's not our name!
As of today, they are public enemy number one, which is why I'm creating a special task force to bring these criminals to heel.
nazwa? What the hell?
A task force? Holy shit! We really have hit the big time.
Czyli, że marszala?
You do realize this is gonna be a huge problem, right?
Marszale teraz będą nas ścigać? Nareszcie?
They can't even get our name right. How much trouble can they be?
We'll see.
Dobra, udało się, może wrócimy do środka. Tak jest, wysoki profil. W końcu robi się o nas głośno, w końcu mam jakiś, wiecie, potencjał, coś się zaczyna dziać wokół nas. Dobra, Entel świętych, kompakt świętych, van świętych i karabin snajperski. To mnie najbardziej teraz zainteresowało. Przestępcze Imperium poziom drugi, ale daliśmy czadu. No i super, nowe kryminalne przedsięwzięcia. Eurakabator, Laundromat i Wyzeżrepo. Co? Odbicie w kombinezonie? Odbijaj się od ludzi, by zyskać na wysokości.
Okej. Ciekawa technologia, ciekawe rzeczy tutaj się dzieją dookoła. Nowe aktualizacje, jakieś umiejki nam wpadły, misyjki nowe, Wanted wciąż nie istnieje. Talenty mamy jeszcze zobaczyć, możemy sobie zobaczyć. Odblokowano, no nareszcie jakiś główny talent. Co tutaj mamy? O co ten szum? Wszystkie działania generują mniej rozgłosu. Po zebraniu pudła z amunicją otrzymujesz więcej nabojów. Dobra, dajmy sobie o co ten cały szum. Tutaj jeszcze nic nie mamy, to nawet nam się nie opłaca tego odblokowywać na ten moment. Co to jest? Kolejny talent do odblokowania. A to jeszcze jakieś inne talenty. Pojazd, który prowadzi, zyskuje dłuższe przyspieszenie po minięciu przeszkody o mały włos. Ej, to jest fajne. Celniejsze strzelanie z biodra. Gdy jesteś blisko śmierci, biegasz o wiele szybciej. To już mieliśmy i to jest jeszcze orientuj się, zadajesz większe obrażenia, atakując wrogów od tyłu. No tutaj wiecie, jeżeli chodzi o skradanie się, to to jest mega słabe. Dajmy sobie to. To jest ok. Jeżeli chodzi o skradanie się, to oni i tak zauważą, że coś jest nie tak i w sumie tak jak wtedy tego gościa dałem, zrobiłem mu eliminację, a on w sumie miał to w dupie, że mu zrobiłem eliminację. Gdy umiejętność jest aktywna, leczy siebie i swoich przyjaciół, zadając obrażenia wrogom. Moje życie jest stale zwiększone, tu mam jeszcze kilka umiejętności do odblokowania. Misje kolejne, chyba będziemy teraz sobie ciągle robić tego biesa, ponieważ musimy tutaj wszystkie sygnały Dustlandera dla warowni Kraken, musimy wszystko to ogarnąć, a kilka rzeczy tutaj tak naprawdę mamy. Tam mamy już jedno zrobione, tu mamy jakieś kolejne przekręty ubezpieczeniowe. Mi się wydaje, że to o to chodzi, nie? Bo jakby nie ma tu jakichś tam przekręty biesa czy coś, co to chodzi. Zgubione koła, odkrycia, kult Dustlandera. Chwila, czy ja może to mam pozbierać? Czekaj, jest 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4. Są tylko 4, może to o to chodzi, ty ziomo. Ty, to ja może te kółka mam w sumie pozbierać. Kto postawił te ruchome rzeźby na pustyni? Kontestujący artysta? Kult Dustlandera, zbuntowany mechanik, coś tam bla bla bla. No dobra, za bardzo nie wiem, o co chodzi. Wiem, że tutaj mamy takie różne wypadki i możemy nawet pojechać sobie zobaczyć do tej naszej warowni Krakena. Chwila. Kurwa, nie ogarniam. Czy ja po prostu muszę jechać tutaj i to zrobić? Wiecie co? Zrobię to w następnym odcinku. Mam 26 minut, 26 godzin chciałem powiedzieć, 26 minut na liczniku. Także ja wam bardzo... Czy mam nieskończoną amunicję do tej broni? Właśnie. Co się odjebało? Nie wiem, co się odjebało, ale chyba grę mi normalnie wywaliło. Znowu mi wszystkie te, no. To będzie to. Tak jest. Muszę restartować grę tak czy inaczej. Dobra. Także ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz. I pamiętajcie. Do zobaczenia. Siema.